W dzisiejszym odcinku razem z ekipą Bambików zagramy w nową grę Lockdown Protocol, coś w stylu Among Usa. Wśród 6 graczy znajduje się 5 pracowników i 1 impostor. Zadaniem pracowników jest skończenie wszystkich zadań przed upływem czasu, a impostor musi im to za wszelką cenę utrudnić, na przykład zabijając ich. Dodatkowo w grze jest proximity chat, który umożliwia nam słyszenie się z innymi graczami, ale tylko w odpowiedniej odległości.
Kurde, proszę, nie wchodź tu, nie wchodź tu.
<laughs> Mordeczko!
Jeśli chcecie więcej odcinków z taką ekipą, to koniecznie zostawcie łapkę w górze, subika z dzwonem, a w komentarzu dajcie znać, z jakich gier chcielibyście następne odcinki.
Pytanie z tych klasycznych we trójkę.
Polecimy klasyczkiem?
Jak się w to gra, co tu robimy? I drugie pytanie, czy my to nagrywamy?
Pytanie klasyczne.
Dobra, startuję.
Impostor, impostor, zajebiście, impostor.
Ej, ja jestem impostorem, zabijam Kebcia.
Osoba, która jest impostorem, to dissident, a pracownicy to employee.
Employee.
Na początku wszyscy nawzajem się bejtowaliśmy. Witam, witam przybyszy.
Witam przybyszy. Ej, biały, kto to? Kto to biały?
To ja, stary.
To chodź ze mną, to chodź ze mną. Chodź, chodź, chodź.
Kebcio, przyznaj się, kim jesteś, kim jesteś?
No impostor, impostor.
Ale dobra, a co masz w prawym górnym rogu napisane?
Ty, a bądźmy razem kumplami i Kebcia wyeliminujmy jakoś.
Ej, ale ty jesteś impostorem, ty stałeś kuźwa na tym, na respie przez 30 sekund i się nic nie robiłeś, bo się pewnie bolcowałeś sam do siebie, że impostorem jesteś.
Nie sprzedaj mnie.
Dobra, patrzcie, patrzcie, pierwsze zadanie. Waiting file from office 5. Musimy iść do tego, do biura.
A my możemy robić razem te questy?
No, razem się trzymajmy, to będzie bezpieczniej.
Chcesz sobie delivery zrobić? Robimy delivery?
Dawaj, robimy.
Prawy przycisk myszy, co masz napisane?
Chłopie, mam jakiś listek.
To poczekaj, listek.
Tutaj jest medyczna paczka, idę donieść.
No.
Dobra, znalazłem coś takiego i ja bym teraz poszedł do Kebcia i mu zagroził, że to go wybuchnie na przykład, że to jest C4.
Otwieram i wrzucam. I zapakowałem, i zamykam. Dostarczone. Nie, dobra, ja jestem prosem w tą grę.
O, wysyłam pliki.
I gdzie jest Matek?
Tu jestem. Ja wysłałem pliki do medycznego. Trzeba zweryfikować pliki w medycznym, ho.
Ja idę do drugiego kompa. Idę, czekaj, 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 idę.
Chłopie, odsuń się, ręce do góry, ręce do góry.
Cały czas mam ręce mieć?
Ręce do góry, bo wyciągam. Ręce do góry.
Mam ręce do góry, mogę w gacie schować chociaż?
Nie, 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 idziesz ze mną. Chodź, chodź, chodź. Co się dzieje? Ty jesteś poważny? On strzelił do ciebie.
Widelcem go, widelcem go! Widziałem, jak on robi to!
Ale przecież ja... Jake, zostaw mnie!
Dobra, Manoyek to jest impostor! Strzelam do niego!
Ej, on ze shotgunem tam biega! Ze shotgunem tam żółty, patrz!
To jest impostor jak nic. Czekaj.
Ratunku! Ratunku!
Mówiłem wam, że Manoyek to impostor?
Nie bij go, nie bij go, co ty robisz?
No mówiłem, że impostor to jest! Mówiłem, że to szmaciura jest!
Kebcio? Spokojnie!
Dobra, dobra, no strzelaj, strzelaj, prosto.
Ale nie, ja jestem z tobą, w sensie jestem...
Skąd masz broń?
I leżała na ziemi. Mogę ci dać, jak chcesz jedno, masz, to ja ci zaufam.
Dobra.
Dobra.
Tylko my żyjemy, tylko my żyjemy.
W czwórkę?
Ty byłeś, jak Bezni strzelił do dziadka, prawda? Widziałeś to i uciekłeś stamtąd.
Ty jesteś impostorem.
Ale Kebcio, my byliśmy razem cały czas. Czekajcie, powiem wam, co się wydarzyło, bo tracimy czas i nie zdążymy zadań zrobić. No i giniecie wszyscy szmaty. Żartuję, nie mam broni, nie mam amunicji, idioto, przecież żartuję.
Bije mnie, bije mnie! Ty co on mi on mnie zabił, on mnie zabił! Bijcie Manojka!
No przestań, debilu!
No ale to co wy...
Nie wiem, Kebcio, jesteśmy sami, zabiłem go, zabiłem Jacoba.
Ty ostrzeliłem chłopa, <laughs> ja nie chciałem.
Kebcio nie jest impostorem, tylko imbecylem.
Gdzie jest to w ogóle napisane, kto kim jest?
Pod swoim nickiem po prawej pod swoim nickiem masz.
No.
I co masz?
No, że jestem pracownikiem, employee.
No to dobra, dobra, dobra.
To ja byłem impostorem, widzowie, a ja nie wiedziałem, że ja byłem impostorem. Ja pierdzielę, ale jaja. Wow!
Jacob jest impostorem.
Aha, Jacob był impostorem?
Ty, ja byłem impostorem, ale nie wiedziałem, ty. Bo ja nie wiedziałem, jak impostor jest opisany.
Ale serio byłeś impostorem?
No tak.
Ja pierdzielę!
Ale dopiero teraz ogarnąłem, że nim byłem.
Nie no, znowu impostor, nie no.
Ja ci nie ufam.
Chodź ze mną, chodź ze mną.
Ja pierdzielę, widzowie, jestem impostorem.
Dobra, ja jak zawsze sam będę chodził i nie będę się ich słuchał. Wezmę... O, nóż.
Co tu trzeba zrobić, questy, bo nie rozumiem.
Mam spluwę.
Gdzie jest spluwa?
Ja mam jedną. Nie musi być tu wcale, nie? Idziesz ze mną robić taska, żółty?
Czekaj, szukam czegokolwiek do obrony.
Jak będziesz ze mną, to ci obronię, stary.
Elo?
Cześć.
Dobra, robimy te zadania, chłopaki, chodźcie.
No robimy, ja zrobię dostawę.
No to ty rób dostawę, ja idę zrobić jedzenie, stary. Impostorzy mogą również chować przedmioty potrzebne do wykonywania zadań, tak aby pracownicy mieli utrudnioną robotę i nie wyrobili się przed czasem.
Muszę ją wywalić w jakimś takim miejscu, żeby oni jej nie znaleźli. Wiecie, o co chodzi? Nikt mnie nie śledzi? Chyba nikt mnie nie śledzi. Nie ma opcji, że ktoś to tu znajdzie.
Ale tu chyba gdzieś baterię mam zaprowadzić, ale ja nie rozumiem nic, co tu się dzieje, tak szczerze.
Ej, a mogę ci dziabnąć w kostkę, żeby zobaczyć?
Nie, ale ja mam pytanie, ty jesteś tym złym?
No nie, no ja jestem employee.
A ja akurat jestem tym na D, więc sorry.
Nie trafisz!
Widzowie, bo ja jedną paczkę wyrzuciłem i to był taki fake, a teraz jedną dostarczę i powiem, że wiecie, jedną dostarczyłem i będę miał alibi, że dostarczyłem do kamer.
A jak jesteś impostorem, to ja mogę być z tobą, ja mogę ich zabijać dla ciebie.
No dobra, ale to tak po cichu, po cichu, nie, nie, spokojnie.
Ładuję paczkę.
Powiem, że paczka dostarczona.
Hasło, brzoskwinka. Jak będę powiem brzoskwinka, to atakujesz pierwszego, którego widzisz, okej?
Dobra, dobra, dobra.
Dałem paczuszkę do kamer, idę po następną.
Ja BO4 brałem.
A skąd ty to bierzesz?
Z magazynu, musisz do tego.
Chodź na bok, Jacob, tu.
Dobra, dobra.
Tu za tą się ustaw. Chodź, Kebcio. Nie no, co ty robisz, debilu?
Kebcio, jeszcze raz i cię odstrzelę.
Nie! To był żart! To był żart!
Co to było?
Ja ich nie muszę zabijać, bo oni nie zrobią zadań, debile.
Które kolano? Które kolano? Mów, które kolano! Mów, które kolano!
Posuń się! Posuń się, dobra, śpi, jeden mniej. Róbmy zadania teraz.
Nie no, on jest takim debilem.
Jakie to są jeszcze zadania? Trzeba 5 dostaw zrobić, a nie ma żadnych paczek, już wszystkie powywalałem.
A myślisz, że on serio był impostorem? Bo ja myślę, że on mógł nie być.
Nie, on nie był, ja jestem.
Jesteś?
Nie, no byczku.
Nie no, trzeba dobić, nie? Trzeba go dobić.
Możemy zacząć robić zadania, bo zostały 4 minuty.
Dobra, ale jak mam zobaczyć, jakie mam zadania do zrobienia?
Tu był ten ryż, patrz!
Ale to jest cool ryż, a my nie szukamy cool ryżu.
No dobra, no ale no dobra, skąd miałem wiedzieć, no.
A delivery? Gdzie są te paczki w ogóle?
Tu leżą, tu Mati, tu. Bierzcie każdy po paczce.
Tu są paczki, biorę jedną.
To jest ten moment.
No jest. Mamy nóż, mamy nóż. Uciekam stąd, uciekam stąd.
Pierdolęła bomba!
Mam ryż, mam ryż!
Ej, nie, coś tu buchło!
Gdzie dać ryż? Łysy, weź ten ryż może ty.
Coś wybuchło!
Ej, nie, matka albo Manojka nie ma, nie?
Idę do komputerów, muszę paczkę zanieść.
Manoyek tam leży, kto tu był? Kto był w paczkowni?
Zabiłem matka, bo on jest zły, chłopaki.
Jaki to jest debil?
Dobrze!
On już zabił dwie osoby, nie?
No i co, odłożone?
Ej, czemu nie ma chłopaków? Ej, chłopaki, zabiłem matka, chłopaki! Ej, łysy, zabiłem matka jak coś, dobra?
Stary, ja mam 3 minuty na zrobienie questów, jak chcesz wygrać.
Dobra, to zrób ze mną zadania, ale zabiłem matka jak coś. Informuję, tu leży.
Dobra, dobra.
Dobra, zajebiście. To jest dobra reakcja, chłopie, odstrzeliłem ziomala, a on mówi zajebiście.
Z racji tego, że Matek pochował większość paczek, zabicie go wcale nie zapewniło nam zwycięstwa. Zostało nam bardzo mało czasu i jest opcja, że nie wyrobimy się ze wszystkimi zadaniami.
No to otwórz, kliknij guzik, prawy i lewy i zamknij.
Dobra, zrobiłem, zrobiłem. Nie jestem impostorem.
Nie zdążę. Minuta, minuta.
Nie zdążymy, minuta. Dobra, kasuję was.
Zalała! Au!
Kasuję cię, stary.
Wyciągam nóż, wyciągam nóż, uspokój się. No i on był impostorem, a ja źle ogarnąłem, tak? Ja pierdzielę.
Dobra, GG! Mój winek, winek! Zabrakło czasu, moje tutaj chowanie paczek dało radę.
Łysy to impostor?
Ej, co się stało?
Ty byłeś?
No ja byłem, ja byłem, ja byłem.
No Matek był, Matek był, no.
A no to dobrze zrobiłem, że go zabiłem! Jazda! A czemu mnie zabiłeś, łysy, ty?
Nie pasowałeś mi, bo matka skasowałeś. W tej rundzie wśród nas było aż dwóch impostorów.
Nie no, znowu impostor, no!
No znowu impostor, no niemożliwe.
Dobra, to jest przesada. Z kim jestem? Z Jacobem, z Jacobem.
Ja od razu chcę broń znaleźć, od razu potrzebuję broni.
Ej, dobra, chodźcie teraz szybko te paczki zrobić na początku, zanim ktoś to zepsuje.
Nie ma paczek teraz, chodź, chodź, idziemy zrobić tego.
Co idziemy zrobić?
Preszura.
Dobra, potrzebuję jak najszybciej znaleźć broń. Nóż. Zajebiście.
Ale chodź. Ej! Co ty?
Jezus, się strzelają.
Dobra, jeden śpi, chłopie. Idziemy dalej.
Ty strzelił ktoś, czy mi się wydawało?
Dwa strzały były, dwa strzały były.
To ja, to ja, to ja.
Chłopie, Kebcio to chyba był, Kebcio to chyba był. Strzelał tu gdzieś, ale nie jestem pewny.
Przecież ja jestem z tobą, idioto.
No wiem, wiem.
Kto strzelał, kto strzelał?
Nie wiem.
Dwa strzały słyszałem gdzieś tu.
Uważaj, Kebcio ma broń, Kebcio ma broń!
Ja jestem bezpieczny, to ja jestem bezpieczny.
W tym pistolecie nie było amunicji.
Ale to ty strzelałeś.
Nie, nie, nie.
No jak, dobra, Kebcio strzelał. Tutaj jest, są gdzieś...
Leżysz!
Dobrze, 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 dobrze.
Właśnie zabili Kebcia, właśnie zabili Kebcia.
Czemu zabili Kebcia?
Kebcio chciał nas zabić, on celował z pistoletu.
Dobrze zrobił. Tutaj gdzieś są zwłoki, bez niego Kebcio go zastrzelił.
A, to ma sens, bo ja widziałem tam Kebcia, no.
Tylko nie wiem gdzie, bo słyszeliśmy tylko z dziadkiem dwa strzały.
Ja nie wiem, o co chodzi, ale ja bym chciał chociaż jednego questa zrobić, nie?
Ała, bije!
Leżeć!
No i odstrzelili kolejnego.
Dobrze, dawaj go, szmatę, ostatni, ostatni został.
Dziadek, szczeknij!
Dajcie jednego questa zrobić!
Stój albo umrzesz.
Nie, biedny dziadek.
Ręce do góry.
Ręce w górze.
Matek jest złym jak coś.
<laughs>
Co to jest za śmieć? Mój mnie zabija!
Menda!
Jazda! Przepraszam, Matek.
Czemu mnie zabiłeś, jak razem jesteśmy?
No dla beki, no spokojnie.
Ja ci zaufałem.
Muszę się odstresować, czekajcie.
Nie możemy im ufać już nigdy, co?
Chodźcie, ustawmy się wszyscy w kółku.
A jak ty to robisz tak szybko?
W kolejnej rundzie stwierdziliśmy, że olewamy wszystkie zasady i gramy tryb Battle Royale. To oznacza, że osoba, która przetrwa, wygrywa. Dajcie Battle Royale, każdy na każdego teraz!
Battle Royale, dawaj mi pistolet! O!
Biegniesz w prawo czy w lewo? Dobra, to ja w prawo.
No i nigdzie akurat sprzętu nie ma.
Dawaj pistolet, ja nie mam!
Ja już mam low HP, nie? Mam śrubokręt.
Kebcio, hejka! Ręce w górze. Nie! Ja pierdzielę, ale fart.
Jezus, jaki farta ma! Farta ma!
Nie wiem, no ktoś ma broń, no ja pierdzielę.
Zero ammo miał, co za frajer.
Nie, zaraz go, ja go złapię, nie? On myśli, że go nie słyszę, nie?
Teamujemy się.
Nie, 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 ja się z tą nie teamuję.
Jak ninja muszę zagrać.
Ręce w górze. No to giniesz. Nie chciałeś podnieść rąk w górę.
O kurde, proszę, nie wchodź tu, nie wchodź tu.
<laughs> Oj, mordeczko! Słyszę cię, słyszę cię!
On mi niszczy kolegów.
Nie no, porażka, porażka.
No i skąd on o mnie wiedział?
O kurde.
Dominiczku, gdzie jesteś? O, Szyton! Szyton śmieciu!
Nie miałem ammo.
O nie!
Chciał mnie zabić beznickos pies.
Matek wygrał.
Łatwo! <laughs> Takie noby jesteście. A ja chłopiec ze scyzorykiem, wiertarką w ręce stałem, a pistolet miałem.
Dobra, muszę to wygrać tym razem, nie?
Chodźmy w trójkę, w trójkę jest lepiej.
Ja jakiegoś podopiecznego potrzebuję. Kebcio, chcesz być moim podopiecznym?
O kurde, dobra, chcę, no nie mam wyboru chyba.
Będziemy razem zadania robić. Weź sobie ten pistolet, jak chcesz, proszę. Nie ma amunicji, <laughs> ale sobie weź.
Dobra, muszę to jakoś mądrze rozegrać. Tylko jak to mądrze rozegrać, ale ja to zamierzam wygrać. Tylko muszę jakoś ich odizolować od siebie.
Idziemy skaner robić, co ty na to? Dawaj.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Co robisz, manoyek?
No chodzę sobie, patrzę, co tu są questy są.
Kebcio, jak nie jesteś impostorem, to wystrzel.
Oni tam, chłopie, z gnatami biegają, ja tam nie chcę być.
Oni się strzelają?
Kebcio, ja ci dałem pistolet, w którym nie ma amunicji.
Masz ten sam problem co ja, nie mam amunicji.
A przekonajmy się, strzelamy na 3-4, zobaczcie, kto nie ma.
Dobra, 3,
4.
<laughs>
Nie strzelił, nie strzelił, bał się, bał się. Dobra, ej, robimy questy.
Ja z Kebciem skaner idę, chodź Kebcio, na skaner.
Albo nie, ja wentsy zrobię, ja wentsy zrobię.
Szukam amunicji.
Po co ci?
No żeby kogoś odstrzelić.
Po co, ja też mam.
Szmata, najgorsza to jest, bym cię normalnie zdetonował.
Ty będziesz mi musiał mówić, w którą stronę mam się obracać.
Ty, no ja nie wiem, jak to mówić po polsku.
No w prawo, lewo, góra, dół.
No tak jakby środek, nie?
No co to środek, no gdzie?
Lewy górny lekko. Wyżej, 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 wyżej.
Zobacz, jego tu wykręca, stary, co on mu robi?
<laughs> Kebcio, chłopie, opętał matka.
Ten went też jest dobry, ale...
I szukamy takich, ale złych, tak? Ten też jest dobry.
On będzie jakby otwarty, no, no, no.
A widzieliście Matka albo Kebcia, albo ten?
Ta, razem byli, no.
O, oni się trzymali tam.
Stop! Brawo!
No.
Nie tak mocno, ty zapalasz. Powolutku to ma być.
Ty coś tu, chłopie, hachmęcisz.
Dobra, sam to zrobię, sam.
Ustawiaj się, ustawiaj się, ustawiaj się.
Do probówki muszę wziąć grzyba. O kurde, to jest ciężkie.
Weź śrubokręt i dziabnij w to. Dziabnij, otwórz, wyciągasz ten filtr, nie? I teraz zasuwasz tym filtrem, lecisz, stary, do komputerów, tam do tego, do narzędziowni, nie?
Kto tu był? Jak myślisz?
Ja biegałem z Jacobem.
A może ty?
Nie, nie, nie.
Jeszcze kawalątek?
No jeszcze w prawo. Ty, no i się zwariować na tym, ty.
Tam są problemy jakieś.
Jakie?
Byłem sobie z... wiesz kim, nie?
Byłeś.
No jeszcze trochę i mamy. Zrobiliśmy, no, skończyło się.
Brawo!
Gdzie wy byliście przez cały czas?
Ja mu nie ufam, ja mu nie ufam.
Ja też, dawaj, dawaj, musisz sprzęt mieć.
Chłopaki, ej, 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 ej!
Jeśli wszyscy nie żyją, to znaczy, że to jest manoyek.
Kebab!
Ja wiem, że jesteś impostorem.
Ej, manoyek ma tak słabego aima, że oni się muszą zatrzymać, żeby on miał szansę.
Chyba mi pięta pękła, kurwa. Ja walę. No walę!
Ty zginąłeś od niewydolności, kasztanie.
Nie, no nie gadaj.
Gdy sprintujesz przez zbyt długi okres czasu i skończy ci się stamina, to powoli zaczynasz tracić HP, aż do śmierci, chyba że się zatrzymasz, czego Kebcio oczywiście nie zrobił.
No mamy problem, bo nie miałem żadnej broni.
Walę go z tego, z gwoździa.
Musisz zginąć, wiesz o tym.
To był impostor. Czy ja zdążę zrobić wyzwania? Może być ciężko.
Pomimo szybko upływającego czasu, Matkowi udało się wykonać wszystkie zadania i tym samym wygrywa gierkę.
Dobrze, Matek, wygrałeś, uratowałeś nas!
Ja wiedziałem, że to był manoyek.
Dobrze mi poszło chyba, co?
Dobrze ci poszło, ale...
Nieźle, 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 kolegów tak odstrzelić, nie?
No bo tak, ale ja nie wiedziałem, ile mam amunicji i przez to przegrałem, no.
Dobra, ostatnia runda. Dobra, dobra, kto nie jest impostorem?
Ja nie jestem, chodź ze mną, tylko nie świruj tak.
Dobra, Matek już z bronią lata.
Kebcio z Jacobem robicie, idziecie robić skaner, bo Kebcio wie.
Dobra.
Która to jest ikonka?
Medyk, medyk.
Dobra.
Smarty, Matek i ja, chodźcie. Delivery robimy.
Bo ktoś może wywalić paczkę. Ja to najlepiej, żebyśmy wszyscy razem.
Ej, kamery, kamery, ja muszę iść do kamer.
No to dawaj.
Jak jesteś impostorem, to ci mogę pomóc.
Co? Serio?
No, ja mogę ładować, no.
Nie jestem, ale jak chcesz, możemy uznać w ostatniej rundzie, że w dwójkę jesteśmy.
Dobra.
Robimy tak?
Dawaj.
To chodź, tylko musimy znaleźć itemki.
Ja idę roślinkę zanieść. Ty co, Smarty? Co szukasz?
No se chodzę, patrzę, węszę, sprawdzam.
Smarty jak zawsze z shotgunem chodzi.
To chodź, którego pierwszego odstrzelimy?
Nie wiem, ty szczerze, Manojka albo Smartiego.
Chodź Manojka, bo się wkurzy, będzie beka, co?
Bombię go, bombię go.
O, bombię go, banuszuję go,
Nie wiem, czy mu w nogę walnąć, w prawą nogę, czy w lewą nogę.
Chodź tutaj, będziemy sami.
<laughs>
O, strzał padł.
Ktoś zabił, ktoś zabił!
Zabił, zabił, zabił!
Kto zabił?
Albo manoyek, albo Smarty, albo manoyek, albo Smarty.
Ale gdzie oni są?
W zielonym, w zielonym, w zielonym, w zielonym.
Trzymajmy się razem, bo wiemy, że my jesteśmy safe.
Ładuj go, ładuj go!
Ładuj go, ładuj go, ładuj go.
To jest najgorszy impostor na świecie. Wygraliśmy to, panowie.
Z nimi się gorzej gra niż z całą grupą Evrona krzyczącą na siebie, bo oni tutaj nawet nic nie chcą powiedzieć.
Jeśli Smarty był impostorem, to on jest... Co mi robisz, śmieciu zielony?
Co ty robisz?
A, sorry, gdzie jest Smarty?
Tutaj jest ciało i nóż. Znalazłem dowód zbrodni.
Ale nie bij mnie! No szmato nie! No czemu ty mnie zabijasz?
Co ty gad...
Kurwa!
Ty, chyba wygrałem. Ej, kto był ten?
Jesteście tacy w tą grę, że się nie da naprawdę z wami grać.
Kto był?
Beznickos.
A było jeden czy dwóch?
Jeden.
A to ja byłem, to wygrałem.
Ty byłeś?
No.
Nie.
<laughs> Zaczyna się gra, wylosowało mi impostora. Podchodzi do mnie Kebcio i mówi:
Jak jesteś impostorem, to ci mogę pomóc.
A ja mówię, dobra, to chodź, pomożesz mi.
<laughs>
Stała gadka Kebcia.
On to jest impostor, on to wymyśla, serio!
Drywam ci fiuta za karę, dawaj go!
Dałeś się.
Ej, a jak wy zginęliście, Kebcio i Beznickos?
No, Kebcio mnie zadźgał!
A i zginąłeś od tego, braku tlenu.
Bo ja mu kombinezon ręką rozciąłem.
Aha, no kurde, Kebcio, jesteś goat, piąteczka. A ja, dobrze.
Ajaj!
To co, może jakiś Among Us jednak, co?
No, Among Us w następnym odcinku.